Cześć, tutaj V D R, witam was w nowym odcinku i dzisiaj robimy znowu reaction video. Wydaje mi się, że to, te, te reaction video są, są nie najgorsze. Nawet się oglądają i klikają, więc zapraszam. Losowe zdarzenia są już w grze, czyli zapowiedź patcha, który wyjdzie we wtorek. Właściwie jak wy oglądacie, jak wy oglądacie ten film, to pewnie to będzie jutro. Nie we wtorek, w środę, czyli wy pewnie obejrzycie we wtorek, czyli jutro. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak jest ostateczny, ostateczna forma tych wydarzeń losowych. Jak wiecie, ja jestem sporym fanem tego rozwiązania, ogólnej koncepcji, aczkolwiek dużo zależy od tego, jak to zostanie, zostanie wprowadzone, więc zobaczmy. Zobaczmy, jak to zostanie wprowadzone.
Przedstawiamy aktualizację jeden dwadzieścia trzy z wydarzeniami losowymi.
Jakie efekty w ogóle, nie?
W bitwach losowych samoloty spadają, bomby wybuchają, a sterowce eksplodują na niebie.
A trąby pierdzą. I tutaj powinien wjechać Golec Orkiestra. Pole, pole, łyse pole.
Wygląda to spektakularnie i urozmaica rozgrywkę. Teraz rzeźba terenu może się zmienić w samym środku bitwy. Dzięki temu bitwy są bardziej dynamiczne i pojawiają się nowe możliwości taktyczne. Warto to wypróbować, prawda?
Tak, warto.
Wydarzenia losowe występują na czterech mapach.
Znaczy, powiem wam tak, nie? Nazywanie tego wydarzeniami losowymi jest trochę mylące, bo one nie są przecież losowe, nie? One za każdym razem wyglądają tak samo. <laughs> Nazywanie ich losowymi jest... Ale dobra, okej. Rozumiem, o co chodzi. Ale bombardują.
Na Ruinbergu samoloty przeprowadzają bombardowanie, które zmienia rzeźbę terenu i otwiera nowe trasy do ataku.
Mm.
Może się to przydać w trudnych sytuacjach, a ponadto standardowa walka pozycyjna będzie bardziej zróżnicowana.
Na, na Ruinbergu... Na Ruinbergu mi się to nawet podoba, nie? Bo to daje bardzo, bardzo zmienia dynamikę w mieście, bo ta pozycja, która jest O P w tym miejscu, bo ona jest O P. Jeżeli macie tylko twardą wieżę, to jesteście tu w stanie strasznie dużo wytrzymać. Powoduje, że, że, że po prostu dostajecie jakiekolwiek opcje, nie? Do, do gry w mieście, co jest spoko sprawą.
Na Prochorowkę spadną dwa samoloty bojowe.
To mnie, to mnie najbardziej...
Wypalą zarośla, ale ich wraki zapewnią nową osłonę. To może wam pomóc zarówno w ataku, jak i w obronie.
Prochorówka jest ciekawa, nie? Bo z jednej strony, z jednej strony trochę daje po dupie lightom i ich znaczeniu, ale z drugiej strony jest masa takich bitew, gdzie macie jednego lighta z jednej strony, jednego z drugiej, albo nie wiem, nawet po trzy, whatever. I się w waszej drużynie wszyscy wywalają w ciągu pierwszej minuty czy półtorej. I potem jest tak naprawdę siedzenie w krzaku i czekanie na ten moment, kiedy ich light was zaświeci, zostaniecie skasowani, nie? I takie rzeźbienie w kupie, żeby cokolwiek ugrać. Co jest... Ta mapa jest świetna ogólnie, ja ją uwielbiam tą mapę. Ale niestety jak nie ma lighta sensownego w grze, albo kogoś to spotuje, to jest dramat na niej granie. Więc to może na przykład rozwiązać.
W bezpiecznej przystani dojdzie do kolejnej katastrofy samolotu, która zniszczy część bunkra, blokując przejazd i linię strzału wiodącą przez bunkier i port. Zmniejszy to przestrzeń na manewry, ale też szansę na ogień krzyżowy w tej okolicy, co zachęci
Co to było?
graczy do batrzeń na manewry,
Ej, jak to wejdzie, to... Dobra, słuchajcie, jest pomysł. Jak to wejdzie do gry, to musimy wejść na serwer testowy i zobaczyć, czy przez tą dziurę da się strzelić artylerią tak, żeby ubić czołg w środku.
ale też szansę na
Musimy to sprawdzić, nie? Czy przez tą dziurę przelatują pociski. Bo to jest istotna sprawa.
ogień krzyżowy w tej okolicy, co zachęci graczy do bardziej
Musimy zobaczyć, czy tu wpadają pociski.
aktywnej rozgrywki.
A to byłby ekstra strzał, nie?
Wreszcie na Himmelsdorfie dojdzie do katastrofy
A, dobra, wracając jeszcze, bo chciałem tylko skomentować. Y, ogólnie na tej... A czy tu będzie coś...
do bardziej
Zaraz, a, zaraz, bo... Moment. Bo tutaj się zawala ten...
aktywnej rozgrywki.
Zaraz. Bo... O jednej rzeczy zapomniałem. Czy są tylko te zmiany, że... Czekajcie, czy na tej mapie będzie tylko się miasto zawalało i akademiki nie będą się zmieniały? Czy tutaj tylko się samolot będzie na linii jeden dwa rozbijał, a na górce już nie? I czy tutaj tylko się zawala ten wjazd, ale most się nie zawala i nie wpływa ten statek do portu, który rozwala wszystko? Ciekawe.
Wreszcie na Himmelsdorfie dojdzie do katastrofy pociągu, dzięki czemu powstanie szereg nowych osłon na konkretnej flance. Dzięki temu łatwiej będzie się przebić.
Ta muzyka w ogóle, tu, du, du. A, tu się rozwala i sterowiec, i ten, i pociąg, tak? <clears throat>
Tymczasem sterowiec zmieni mapę jeszcze bardziej.
Okej.
Stworzy nowe osłony na głównym placu i pobliskiej ulicy, a także odblokuje szybki, ale niebezpieczny przejazd z góry prosto na stanowiska dla czołgów ciężkich.
W przyszłości zobaczycie jeszcze więcej wydarzeń losowych.
Aha.
Ich mechanika i efekty wizualne uległy znacznej poprawie od testów podczas misji zwiadowczej.
Okej.
Teraz wydarzenia losowe mogą nastąpić w dowolnym momencie bitwy
No to jest to ciekawe.
albo w ogóle.
Aha, okej.
W końcu są losowe.
Okej. Dobra, to ma sens.
Przed rozpoczęciem wydarzenia zobaczycie
Czyli cofam to, co powiedziałem wcześniej. Znaczy cofam, no to dla śmieszku powiedziałem, że losowość polega na tym, czy one się wydarzą, czy się nie wydarzą, nie?
ostrzegawczy dym. Im bliżej do jego kulminacji, tym będzie gęstszy.
Ostrzegawczy dym.
Zobaczycie też odliczanie do wydarzenia na minimapie. A nawet tuż przed waszymi oczami, jeśli znajdujecie się w pobliżu strefy zagrożenia.
Okej.
Jeżeli podczas wydarzenia będziecie w strefie zagrożenia, wasze pojazdy mogą zostać zniszczone, albo i nie.
Okay.
Dojdzie do tego tylko jeśli trafi ich wielki obiekt lub w pobliżu wybuchnie bomba powietrzna.
Co? O kurde.
Małe obiekty nie uszkodzą waszych pojazdów, ale i tak nie powinniście przebywać w strefie zagrożenia.
Ciekawe. Ciekawe.
Pamiętajcie, że tak nie powinniście
Znaczy, domyślam się, że hitboxy będą zdupione, nie? Jak wszystkie hitboxy w tej grze, ale...
tego tylko jeśli trafi ich wielki obiekt
Ale wyobraźcie sobie, że ten samolot leci, a wy stoicie L C-em A M X-em pod nim, nie?
lub w
I przelatuje nad wami to skrzydło i po prostu przeżywacie to, jak w jakimś amerykańskim filmie.
pobliżu wybuchnie bomba powietrzna. Małe obiekty nie uszkodzą waszych pojazdów, ale i tak nie powinniście przebywać w strefie zagrożenia.
Ciekawe. Ciekawe.
Pamiętajcie, że wydarzenia losowe występują tylko na mapach w fazie rozwoju, dostępnych dla pojazdów co najmniej czwartego poziomu.
Okej.
Można je włączyć i wyłączyć w ustawieniach lub w oknie wyboru trybu.
Czyli... Dobra.
Wykluczenie mapy zablokuje ją również w sekcji Mapy w fazie rozwoju.
Okej. To dobrze. Akurat. Nie no, ale co jak co, ale to wygląda naprawdę widowiskowo, nie? Te samoloty rozwalające się, to wygląda naprawdę spoko. Ładnie to jest zrobione, trzeba przyznać.
Funkcja wydarzeń losowych to największy krok naprzód w kwestii map gry od czasu wprowadzenia nowej fizyki i grafiki H D.
To wygląda naprawdę ładnie.
Nacieszcie się zniszczeniami.
Dobra, czyli...
Wykorzystajcie nowe okazje na swoją korzyść i wygrywajcie w dobrym stylu.
Dobra, to już tam pierdololo. Eee... To jest ciekawe, nie? Mapy w budowie. Ponieważ to są mapy w budowie, to wygląda tak, jakby Wargaming najpierw coś testował, potem znowu był test i tak dalej i to nadal jest test. Właściwie. Tylko że już taki na pełną skalę, pełnoskalowy test. Wprowadzamy coś, dajemy tylko cztery mapy, dajemy ograniczone te te wydarzenia, tak? Czyli no, daliśmy bardzo dużo różnych koncepcji, sprawdziliśmy pewnie, które wpływają bardziej na rozgrywkę, które mniej, tak? I zostawiamy te, które są bardziej sensowne i patrzymy dalej. I ewentualnie, jeżeli to będzie miało sens, ludziom się będzie podobało, będzie to wpływało pozytywnie na rozgrywkę, to będziemy to rozwijać. Szczerze, <clears throat> to jest bardzo dobre podejście. Ja nie widzę, nie widzę zupełnie miejsca, w którym miałbym się do tego przyczepić. Dokładając do tego to, że każdy, komu nie będą w ogóle pasowały takie rzeczy, może sobie to, może sobie to wyłączyć. Nie? Więc, więc super. Ym, więc spoko, nie? Dla mnie bardzo, bardzo fajnie. Ja czekam, czekam, jestem ciekawy, nie? Że, że jestem ciekawy, jak to, jak to wyjdzie w praktyce i, i czy to będzie dalej rozwijane, bo moim zdaniem jest, jest to całkiem spoko. A tu jest coś ciekawego dołożone jeszcze? Nie, są, aha, są wydarzenia, które są, czyli tak, dobra, to o czym mówiłem, czyli że tylko, że nie ma na przykład tego tutaj albo pociągu jadącego. Z tym pociągiem to dobrze, bo ludzie wjeżdżali tylko specjalnie po to, żeby się o niego rozwalić i tak głupie. Tutaj mamy to i bezpieczna przystań mamy tylko zawalenie tego. Szczerze nie wiem, czy to będzie tak strasznie wpływało na rozgrywkę. Ogólnie mam wrażenie, że ten korytarz jest rzadko kiedy używany przez ludzi. Myślę, że więcej będzie dawało to, że tu będzie gruz i będzie można za nim się jakoś chować, próbować atakować od tej strony, że, że, ten, że to miejsce będzie trochę bardziej osłonięte, zwłaszcza przed tymi tedeczkami, które są tutaj ustawione. Że to może będzie więcej dawało niż zablokowanie tego. No ale to zobaczymy. Yy, wydarzenia losowe są nieprzewidywalne. Dobra, nie są gwarantowane, mogą nawet w ogóle nie wystąpić. Scenariusze wydarzeń losowych. To to, to było. Wszystko. Porady dotyczące rozgrywki. Jak wydarzenia losowe zmieniają wasze doświadczenia? Domyślne wydarzenia losowe są włączone dla wszystkich czterech mapach. Macie jednak opcję wyłączenia tej funkcji w ustawieniach gry. No i spoko. No tutaj ogólnie nie ma tutaj nic za dużo y, dodanych rzeczy. Tak jak mówię, mnie się podoba to, że wprowadzają to małym krokiem. Podoba mi się to, że można to wyłączyć, jeżeli komuś nie pasuje. I podoba mi się to, że te wydarzenia rzeczywiście mają być losowe, tak? Czyli, że albo będą, albo nie. I czas tych zdarzeń też jest różny, więc no, myślę, że spoko. Co zobacz, stabilność techniczną. Że mogą wpłynąć na wydajność waszych urządzeń, gdy zawierają efekty wizualne na urządzeniach o niższej wydajności. No to to jest chyba dość... Już wcześniej było o tym. No to wiadomo, że, że, yy, że będzie to zjadało trochę F P S-ów, ale myślę, że, że może być do przeżycia. Zresztą aman, muszą chyba, muszą chyba usprawniać giereczkę i powodować, żeby była ładniejsza. No. Jeżeli ktoś gra w World of Tanks na tym samym komputerze, na którym zaczynał grać w World of Tanks trzynaście lat temu, To niech zmieni komputer. Taka jest moja rada, ok? No nie, nie można liczyć na to, że przez trzynaście lat będzie się grało w jedną i tą samą grę i, ym, i będzie ona super działała. Chyba że jest to C S. No. Co? Co chciałem powiedzieć? Dobra. Tyle w tym odcinku. Wszystko, co chciałem, to chyba powiedziałem. Tutaj Chudy, widzę, jeszcze napisał o kontenerach tych przepychanych, takich blokach betonowych i tak dalej. Czy ja wiem, czy to było słabe? To też jest ciekawa koncepcja, żeby niektóre obiekty dało się przepychać, więc zobaczymy. Oho, kosiarze umysłu przyjechali. To kończę nagrywać. Dobra. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.